Masz siano?
Dobra, chodź. Ty. Ty. Chodź, jedziemy. Mam ważną sprawę.
No ja też muszę z sobą gadać.
To sobie auto odsholuję. Okej?
Dobra.
Chodź.
A to jest rozmowa w cztery oczy. Słyszysz?
Spoko, spoko. Tylko muszę sobie auto wymienić.
No, na luzie. A wiesz, co zrobili twojej minie? Jak coś, to nie mam żadnych tego.
Nie wiem.
Później się dowiesz.
Siema, co tam?
Baza, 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 baza.
Dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz.
Jedź baza.
Bo mam ważną rzecz do załatwienia najpierw, okej?
Halo.
Zaraz, zaraz, sekundę, halo.
Halo. Kurwa, fiucie.
Halo, zaraz, sekundę, mam ważną rzecz. Ładuj się.
Możesz spełnić jedno moje życzenie?
Co?
Możesz spełnić moje ostatnie życzenie?
Ale o co chodzi?
A dobra.
Dobra.
Boże! No weź!
Ej!
Kto to jest?
Nie wiem, jakiś cel.
To są twoi? To możemy zbombić ich? Moje ostatnie życzenie.
Nie, na razie nie mamy czasu. Mam ważną rzecz do załatwienia z tobą, bo jest ważne.
Dobra.
Jeżeli chcesz odejść, to musimy obgadać parę spraw.
Dobra.
Okej? Na chwilę.
A to pogadamy na miejscu.
Tak. Gdzieś za dupie trzeba podjechać, żeby tutaj się nie zobaczyli mnie z tyłu, bo będzie przypał później. Zresztą mogą się pruć do mnie, ja nie chcę tego, czekaj na to.
Na luzie. Możesz, nie wiem, gdzieś w góry podjechać albo do kanału jakiegoś.
Podjadę na wyzwanie. Okej.
Jeszcze fałszew przyjedzie, bo on też ma ważną sprawę ci do powiedzenia, bo generalnie jakbyś chciał gdzieś odejść, to on by chciał odejść z tobą i ten.
Co?
Musicie sobie to obgadać. Nie, bo jedna osoba, jak mówiłeś, że chcesz odejść, nie? I jakbyś chciał odejść, to...
O, pogadamy na miejscu. Mam ci dużo do powiedzenia, tak jak i ty mi.
No tak.
Dobra, kto zaczyna?
Ja zacznę.
Dobra.
Podnosisz rączki. Do góry.
A, a nie, daj mi zacząć.
Celuję do ciebie cały czas. Zakuwam cię lewa, prawa, możesz mówić.
Dobra. Dobra. Do czego by tu zacząć? O, od powodu, dlaczego odeszłem. Odszedłem dlatego, no dużo ludzi traktuje mnie jak szmatę. No i jakbym był bezużyteczny, bo trochę w sumie tak jest. Nie będę ukrywał. I jak coś, to nie zdradziłem was, tylko zemściłem się na jednym z tych ludzi. Jak coś, nie mam do ciebie nic i wiem, że ty mnie zabijesz za chwilę, ale i tego.
Wiesz,
I co tam jeszcze mam do powiedzenia? To jest...
chcę ci tylko powiedzieć, chcę ci tylko przekazać jedną rzecz.
No mów.
Jeżeli na jednym się mścisz, to się mścisz na wszystkim. Teraz za to odpowiesz, ale jeszcze nie teraz.
Dobra, dobra. Co tam jeszcze mam do powiedzenia?
Halo?
5 FPS, co?
Jedziesz?
Kurwa, nie słychać cię.
Dobra, nie, możesz teraz ty mówić.
Dobra. To chyba tyle.
A. Dużo się nauczyłem z wami grając. Dzięki.
Biorę cię pod rękę. Otwieram ci drzwi, pomagam, wsadzam cię do pojazdu po prostu.
A, ale to wiesz, co mi zrobili twoi? A twój?
Możesz mówić.
Z góry mnie zepchnął i on też spadł. Ale obaj żyjemy.
Halo.
Ale ty jesteś kurwa przygłupem.
A ty mówiłeś, że jak ja odchodzę, to ktoś też? To było kłamstwo?
Tak.
No, też tak myślałem. Wsiąść?
Kurwy i śmiecie, z Poznania nie wyjedziecie. Kurwy i śmiecie. Z Poznania nie wyjedziecie. Siema.
Siema.
Co to za fiut?
Ma worek na głowie, jak coś i siedzi w samochodzie. Nie zwracaj uwagi, że go nie ma w aucie.
Cześć.
Dobra, wsiadaj.
To ja siadam z tyłu. Ej, co wy kurwa tacy cisi?
Grobowa cisza.
Kurwy i śmiecie, z Poznania wyjedziecie.
Ej, bądź poważny przez chwilę chociaż.
Kurwy i śmiecie.
A chcesz, to możesz sobie śpiewać. Podoba mi się ta twoja piosenka.
To kurwy i śmiecie z Poznania nie wyjedziecie?
Nie śpiewaj, nie śpiewaj.
No. Nie śpiewaj. I tak ja nie mam nic do gadania, bo zdradziłem was.
Nie śpiewaj, nie śpiewaj, to jest zdrajca, zasługuję.
A.
Lubiłem cię, słuchaj. Zrobiłeś...
Jak ja to...
Ty mnie lubiłeś?
Co? Lubiłem.
No nie wydaje mi się. W ogóle uwagi mi poświęcałeś.
Mam więcej rzeczy do robienia niż kurwa tobą się interesować. Nie jesteś kurwa jego dzieciakiem. Pierwsze. Po drugie, każdego traktujemy tak samo.
No to nie byłem zawsze traktowany tak samo.
No bo cię wyzywali na tym jebanym radiu, to po co kurwa zdradziłeś? Jełopie.
Po co zdradziłem?
Chodź.
Wyjmuję cię z samochodu, biorę cię pod rękę.
Bo tak naprawdę to było bez sensu, żebym był dalej tutaj.
Gdzieś cię kurwa nigdy nie zobaczymy.
No.
Niestety.
I wyparował. A jednak nie.
Jest tu, jest tu. Przesuń się.
To jest pralnia?
To nie tutaj. <laughs>
Nie, nie. Czekaj, bo tutaj...
Ja sobie opierdolę kanapkę. Mamusia mi zrobiła. No tu kurwa, jełopie.
Czekaj chwilę, bo on nie widzi. Musisz sam wejść, ale w sensie, jak coś, to cię cały czas trzymam, nie? Chodź, chodź. Otwieram ci wszystkie drzwi po kolei. I tutaj zapraszam za mną.
Tyś przegłupie.
Gdzie?
Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj cię wkładam, się prowadzę cały czas. Kładę cię na to tutaj siedzenie.
Wesek klapnij kurwa ten.
Nie mogę.
A, bo cię związał jeszcze, a dobra. Jedzonka, picia? Coś ten, kurwa ten.
Zabijcie mnie jak najszybciej.
Jakieś ostatnie słowa?
Ja... Albo, no, jak coś, to do nikogo nie mam spiny. Tylko do tamtych dwóch.
Na kogo?
Wiecie chyba.
No na kogo? No mów kurwa.
No po co?
No to jak powiesz, to coś się
To jest wiadome.
Zasługujesz na
ogarnie.
Ja se klapnę. Ty, może zabierzemy mu rzeczy, na przykład klamę lub coś w tym stylu. Nie przemyślałeś o tym, daj to.
Chcecie zdrajcy klamę? Rzeczy? Naprawdę.
Wplamił ją wszystkim, zostaw go. Trochę honoru.
No, co honoru? Nie kurwa, nie ma żadnego honoru. Lewa, prawa. Oj, pardon, nie to. Dawaj radyjko. Mi się przyda kiedyś. Albo radyjko sobie zostaw. No i prawidłowo.
Dobra. Zaczynamy.
Strzel mi w łeb, a nie się będziesz caskał. Ale bez tortury.
Nie!
Dobrze mi.
Chyba cię coś kurwa boli.
Dobrze mi lekarz dał przeciwbólowe. Ma ten kręgosłup.
Dobra, zamkniesz pizdę.
<laughs>
Jak się odezwiesz, to nie wiem, co się stanie.
Co? Nie mam nic do stracenia.
Nie wiem.
Jak mnie zabijasz, to i tak.
Nie mam pomysłu, co się stanie.
No co? No co? Ah. Jak myślicie? Za ile się wykrwawię?
Nie wiem. Ale paznokci już nie masz.
No nie mam. I tak za chwilę mnie zabijecie, więc... Co z tego?
No ja cię pierdolnę w łeb.
No to zrób to.
Zaraz. Niech on cię potorturuje.
Ała! Co jest? Leki przestał działać.
Mhm.
Ale boli.
To dopiero początek.
Kurwa siadasz. Wstawaj.
Przesuń się, przesuń się.
Fiucie. Herbaty. Idę po jedzonko.
Proszę, dla was, koledzy. A w sumie to ty nie kolega. Proszę, dla siebie.
Dzięki.
To ci położę tutaj. Znikł. Nie ma już go. <laughs>
Ała! Co jest?
To kurwa co?
Ah,
Boli, co? <laughs>
zamknij łeb.
Nie. Chuj ci w pysk. Kurwa, nie zdradzasz naszą familię.
Nie masz czym. Poza tym. Ała! Kuźwa! <laughs> No i co? Zgaduję, że zęby. Ała! Co ty robisz z moimi kolanami? Ja pier...
Auć! No dobra, kurwa, tutaj trzeba wyjebać. To też. Dobra. Mhm.
Ała!
O, tu młotki, kurwa, nie, one są zardzewiałe. Nie, tu kurwa się nic nie... O, piła! O, piła! Chcesz piłę? Zanotowałem, że jest tutaj piła. Ja mogę mu coś urwać. A, nożyczki. No dobra.
Jakie nożyczki? Ty jesteś ślepy czy co?
A, nożyk. A, sorry. Sorry. Kurwa. Bo coś ponarysuję.
Tak, szkoda to szybko, żeby się wykrwawię. Nie będziesz miał satysfakcji takiej, jaką chcesz mieć.
Kurwa mać.
Ła! Kuźwa!
To teraz poczekam, aż się wykrwawi.
Mogę to tak, mogę mu pierdolnąć?
Później.
Zrób to.
Nie rób tego, nie rób tego.
Ale proszę teraz.
Zraził nas. Masz mu przestrzelić nogę.
Rób!
Jak chcesz.
Rób to!
Ok.
Możesz mu.
Ło!
Zamknij pizdę, kurwa, nie odzywaj się, fiucie, garbaty.
Zabij mnie.
Zamknij mordę.
Zabij mnie!
Nie.
Zamknij pizdę, kurwa!
Cicho bądź. Odłóż broń.
Zabij mnie!
Odłóż broń.
Co? Boi się szefuncia.
Pierdalaj, idę po amunicję.
Boi się szefuncia, nie? O, zrób to!
Nie, nie rób tego.
Idę po amunicję. Idę mu, kurwa, wyjebać w chuj dużo.
Leży.
Forfa fi fu fu fr fi fu ri fu fa fa fu fi fu fu fi fu ri fa fa. Fur fa ri fu ri fu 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 ri fa fu fi ri fu fi fa fu fu fr fi fa fa fu fi fu ri fu ri fu ri fa fa. Fu fi fu fi fu ra fa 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 fu fu ru fu ru fa ra fa ra. Fi fu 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 ra fa fu fu ru fu fu ra. Fu ra fu fu ru fu fu ra fa ra fu ru. Kurwa. Ej, ja to chciałem zrobić! Ej, ja to chciałem zrobić. Chuju.
Chodź do Bigo, jeszcze żyje. Chodź.
Okej.
Chodź.
Gdzie jesteś? O tu, kurwa, fiucie jebany.
Tutaj.
Leżysz, kurwa, to leż. Do pały. A ci kurwa rozpierdalam ryj!
Przestań, przestań.
Kurwa, ciekawe. Mogę go wyjebać do morza?
Tak.
Okej. Lewa, prawa, skurwysynie.
Bierz go.
Przenoszę go. Chodź tu, kurwa, pod rączkę cię biorę. Chodź, fiucie. Jakiś ty, kurwa ciężki.
Opa, opa. Kamieni jest pełno w nim.
Gąba, gąba, o, gąba, o. Pyrla jadla. Pamiętaj, kurwa. Z rodziną się nie zadziera. Pyrla jadla.
Włóż go do bagaja.
Pardon. Na morze. Albo na oceanu. Do plaży. Tam go wykurwię. Ty jadu. Ba, gomba, gomba. Co trzeba zrobić takie coś, wiesz? Ja to sam to zrobię.
No. Dobra.
Albo może ty mi pomożesz. <laughs> I powiedzieć ci coś? Powiem ci ostatnie słówko. Na łóżko ci powiem.
Nie żyje. Już nie żyje.
Ale mu powiem ostatnie łóżko. Na łóżko.
Puść go najpierw.
Okej. Pa, pa. Plum.